Witam moi drodzy, przychodzę z informacją oficjalną na temat tego czytania promocyjnego Ty i on, Ty i ona na najbliższe dwanaście miesięcy, czyli na cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Przemycałam takie informacje, że tak powiem, w filmikach i mówiłam Wam o tym, że taka promocja jest, natomiast cały czas mnie o nią pytacie, więc doszłam do wniosku, że taki konkretny filmik na ten temat zrobię. Moi drodzy, jest to promocja na czytanie na dwa tysiące, cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok odnośnie Twojej relacji albo odnośnie osoby, którą jesteś zainteresowana, zainteresowany i nie wiesz, co z tego wyniknie. I my możemy to właśnie podpatrzeć na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i zobaczyć, jakie energie między Wami będą, jak będą się układały. Takie czytanie kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych i obejmuje energię całego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi drodzy, tak jak Wam powiedziałam zawsze, nie mam limitu, bo wedle tego, jak mój kalendarz się y, zapełnia, to wtedy wiem, czy to już koniec, czy nie promocji. I teraz już powiem, że y, powiedzmy trzy czwarte zgłoszeń już mam wpisany w kalendarz i dosłownie jeszcze z dziesięć osób mogę przyjąć. Więc jeżeli ktoś jest jeszcze zainteresowany czytaniem promocyjnym na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, Ty i on, Ty i ona, na najbliższe dwanaście miesięcy, czyli cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to serdecznie zapraszam do kontaktu mailowego oliana siedem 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 małpa w p kropka p l i jest to cena promocyjna sześćdziesiąt dziewięć złotych. Później oczywiście ta cena będzie zupełnie inna, no tak jak wiecie, no promocja polega na tym, że jednak cena jest bardziej korzystna, a później wracamy do ceny regularnej. Więc moi drodzy, taki filmik możecie u mnie jeszcze zamawiać, tak jak powiedziałam, dla dziesięciu osób jeszcze mogę jak najbardziej takie zgłoszenie przyjąć. Zapraszam Was też na filmik, który dzisiaj nagrałam, czyli była odpowiedź tak lub nie na dowolnie zadane pytanie. Jeżeli ktoś nie oglądał, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia. Pozdrawiam, Oliana.